Chodziło o to, żeby na tych dziesiątkach cmentarzy, które w Gdańsku były, a których nie ma, bo zostały zniszczone, zapomniane, zdewastowane czy rozkradzione, żeby na nich 1 listopada pojawiał się znicz jako znak pamięci naszej, nas obecnych gdańszczan, o tych gdańszczanach, którzy tworzyli miasto dawniej. Nieważne, jakim mówili językiem, nieważne, jakie mieli przekonania. Oni byli, a my jesteśmy i o tą łączność chodziło, o to chodziło, żeby to pokazać. I akcja zaczęła dość szybko zataczać szersze kręgi, zainteresowała się nią prasa, przy okazji opracowań na temat świętowania 1 listopada pojawiały się informacje i co najważniejsze, po 2-3 latach akcja zaczęła żyć własnym życiem. Nie trzeba było przypominać, nie trzeba było ludzi skłaniać do tego, żeby ruszyli się i poszli zapalać te znicze. Ludzie po prostu zaczęli te znicze zapalać. To się stało pewnym takim obyczajem, że na te stare, zdewastowane cmentarze zapomniane chodzi się po to, żeby zapalić znicz. A zaczęło się to właśnie gdzieś w akademii. Innym dużym przedsięwzięciem, które zrealizowaliśmy, był pomysł odtworzenia miar na ratuszu głównego miasta. Tak wyglądały kiedyś, zanim zniknęły w czasie wojny, a tak wyglądały wtedy, kiedy nam przyszedł do głowy ten pomysł. I zaczął się roczny, ponadroczny projekt, wymagający oczywiście projektu w formie rysunku, ale projekt, który między innymi zakładał to, że trzeba było całą masę ludzi ważnych przekonać do tego, że coś takiego warto odtworzyć. No jeszcze parę osób trzeba było przekonać, żeby zapłaciły za to. Ale o ci, co chcieli mieli zapłacić, zrobili to dużo chętniej niż ci, którzy mieli się zgodzić na to, żeby te miary zawisły. Ale miary zawisły. Oczywiście w momencie, kiedy już wisiały na murze, to się okazało, że jest to wielka okazja do tego, żeby zrobić ciekawą imprezę przed murem ratusza na Długim Targu. I na tabliczce, której niektórzy się obawiali, że zniknie szybko, a wisi już tyle lat, napisane jest, co nam bardzo jest nam miło, nam, którzy wymyśliliśmy tą akcję odtworzenia miar, że to jest na podstawie naszego projektu i z naszej inicjatywy zrealizowana rzecz. I właśnie kilka artykułów, które się wtedy w związku z tym projektem pojawiły. To, co się dzieje w związku z tym, że istnieje Akademia, to nie tylko statyczna treść, która jest zamieszczona w internecie, ale to również jest kontakt z ludźmi, którzy znajdując informacje, które ich interesują, poszukują dalszych informacji. Takich maili jak te, które właśnie widać na ekranie w tej chwili, ja dostaję miesięcznie co najmniej kilka. Ludzie pytają o rzeczy proste, o rzeczy trudne, czasem łatwo im odpowiedzieć, czasem trudniej, czasem trzeba czegoś poszukać, ale niezwykłą radością jest to, że to, co robiliśmy przez tyle lat, bo to jest już 10 lat prawie, czy w przypadku Akademii 8, że to przynosi efekty takie, że ktoś zaczyna się interesować tym, czym się interesowaliśmy my.
Mamy również sygnały, nieco śmieszne, znaczy ja mam takie sygnały, że niektóre osoby, które uprawiają przewodnictwo, obawiam się nie do końca legalne i licencjonowane, powołują się na bycie członkami Akademii Rzygaczy, proszę Państwa. To ma uzasadniać ich profesjonalizm, którego formalnie nie mają. Nie mają tej etykietki, że są licencjonowanymi przewodnikami, ale zaczepiają ludzi na ulicy, mówiąc, że są członkami Akademii Rzygaczy. I takie maile dostaję niejednokrotnie z pochwałami tych osób, które jako członkowie rzekomi, to są członkowie rzeczywiści, tak, korespondencyjni i rzekomi. To są członkowie rzekomi Akademii Rzygaczy, którzy oprowadzają ludzi i powołują się na nią. Coś mi tu kolejność nie wychodzi. Żeby było jeszcze ciekawiej, Akademia Rzygaczy stała się przedmiotem zainteresowania naukowego. Po co ja to wszystko pokazuję, proszę Państwa? Pokazuję Państwu to po to, żeby pokazać, że coś, co wyszło z właśnie bloga, czyli prywatnego zainteresowania kogoś czymś, stało się niepostrzeżenie instytucją. A jeszcze do tego stało się przedmiotem badań naukowych socjologów. To jest książka, która tu leży przede mną, pani Barbary Bosak-Herbst. To jest jej praca doktorska, której kilkanaście stron poświęciła Akademii Rzygaczy jako zjawisku kulturowemu. W tym również parę stron analizie mojej psychiki jako...
Uuu, to ciekawe.
To jest... Czytałem to z wielkim, proszę Państwa, rozbawieniem, odnajdując w tym wiele prawdy, a czasami zupełne tak zwane kule w płot, prawda? Zwłaszcza jeżeli chodzi o analizę mojej pokręconej psychiki. W każdym razie, no, kilkanaście stron w książce tej grubości obejmującej zjawisko współczesnego Gdańska w wymiarze symbolicznym, to jest dla nas ogromny wieniec laurowy dla wszystkich tych, którzy Akademię tworzyli. I tworzą nadal, bo Akademia, mimo że to już nie jest to, co było na początku, że artykuł się pojawiał średnio raz w tygodniu, raz na 2 tygodnie, teraz się pojawia raz na 2 miesiące, raz na pół roku. Ale to nie jest typowy blog, który powinien się charakteryzować aktualnością. My piszemy o rzeczach, które działy się, które miały miejsce, o budynkach, których nie ma od dawna, więc to, czy my to napiszemy, czy to będzie aktualne dzisiaj, czy nie będzie aktualne, jest może mniej ważne. Ale w każdym razie Akademia cały czas działa. Dochowaliśmy się nawet, proszę Państwa, hasła.
Dzieci. Dzieci.
A dzieci jeszcze nie słyszałem, ale być może. Mamy, proszę Państwa, hasło swoje w Wikipedii, co sprawia nam wielką radość i to wszystko jest dowodem na to, że warto to było robić. Pomyślą Państwo, nie, to o tym nie będziemy mówić, bo to, chociaż może warto, proszę Państwa. Był tutaj wykład na temat blogów 2 tygodnie temu, w którym padły pewne sformułowania, na przykład, że media elektroniczne nie mogą się obejść bez publikacji tradycyjnej. Aha, jeszcze gwoli informacji, oczywiście pan Marek Adamiec, tak, naukowiec, fotografia Ewa Kowalska, ale nie na fotografię Ewa Kowalska, chociaż to było widać.
Adamiec. Fotografia Ewa Kowalska.
Pan Marek Adamiec wygłosił tutaj wykład na temat tego, jako naukowiec podchodzi do blogów, w którym padły pewne sformułowania, z którymi się zgodzić nie można. I tą niezgodę zaczęła wyrażać już właśnie moja koleżanka w trakcie tego wykładu, na którym nie byłem, ale widziałem go dzięki relacji w iBedekerze. Między innymi, że to takie stwierdzenie, że media elektroniczne nie mogą się obejść bez publikacji papierowej. Mogą. Akademia istnieje 8 lat, nie przekładając się bezpośrednio na żadną publikację papierową, a jest swego rodzaju instytucją. Czyli to jest absolutna nieprawda. A już to, co pan już powiedział na temat tego, że zjawisko blogowania jest eksplozją amatorstwa w internecie, co jemu wydawało się, że być czymś negatywnym, wydaje mi się być czymś bardzo pozytywnym. Dlatego, że ja wiem oczywiście, że utrata monopolu na wiedzę, na publikacje musi niektórych bardzo boleć, ale takie mamy czasy, że każdy rzeczywiście może się wypowiedzieć, a skoro każdy może się wypowiedzieć, to nieuchronnie w 100 tysiącach wypowiedzi trafi się 10 wypowiedzi mądrych i jedna, która będzie genialna. Ale jeżeli nie będzie tych 100 tysięcy wypowiedzi, to tych diamentów możemy nie odnaleźć. Więc to, że zajmują się tym amatorzy, bardzo dobrze. A że się komuś to może nie podobać? Przykro mi, ale dotarliśmy do XXI wieku i mamy wolność słowa, która nigdy nie była tak bardzo realizowana, jak teraz, kiedy istnieją blogi. A że blogi są cenzurowane i że nie są autentyczne. A cóż nie jest cenzurowane, proszę Państwa? Każdy, kto publikuje cokolwiek, zastanawia się nad tym, jaką to wywoła reakcję. I to jest autocenzura. Ale to jeszcze nie świadczy o tym, że coś autoocenzurowane albo ocenzurowane przez żonę czy ukochaną przestaje być autentyczne. Istnieje mit o jedności, potędze i solidarności blogerów. To jest mit, ale nie do końca, dlatego że kiedy trzeba było ratować romańskie piwnice, które chciano zasypać w Gdańsku, a które już w przyszłym roku jako ogromna atrakcja turystyczna będą udostępnione do zwiedzania, to właśnie opierając się na solidarności blogerów w tej sprawie przeprowadziłem akcję, która zmusiła konserwatora zabytków z Poznania do odwołania decyzji. Wtedy, kiedy wszyscy opuścili ręce, kiedy wszystkie instytucje nie były w stanie działać, właśnie solidarność blogerów, jak to dzisiaj się określa, spowodowała to, że piwnice będą, a mogły ich nie być. Więc jest to może mit ogólny, ale w szczegółowych sprawach, w konkretnych sprawach można na to liczyć, na tą solidarność.